Cześć, ja jestem Hindus i witam Was serdecznie na moim kanale Pamiątki, czyli rusztowania wspomnień. Dzisiaj przychodzę do Was z historią morską, którą być może wielu z Was zna, ale wydaje mi się ona na tyle ciekawa, że warto opowiedzieć ją również na moim kanale. Zapraszam.
W przededniu wybuchu pierwszej wojny światowej na okręty podwodne w cesarskiej marynarce wojennej patrzono sceptycznie. Jej głównodowodzący admirał Alfred von Tirpitz na początku dwudziestego wieku wdrożył program rozbudowy niemieckiej floty nawodnej. W jego zamyśle miała ona rzucić wyzwanie potędze marynarki wojennej Wielkiej Brytanii. Było to jasno sprecyzowanym pragnieniem samego cesarza Wilhelma drugiego. Stąd program obejmował przede wszystkim budowę wielkich jednostek nawodnych. Przy czym doktryna wykorzystania niemieckiej marynarki wojennej w potencjalnym starciu w ogóle nie zakładała użycia okrętów podwodnych. Nadal pokutowało przekonanie, że są one bronią niehonorową. Zaczęło się to powoli zmieniać od tysiąc dziewięćset szóstego roku. W tym czasie zakłady stoczniowe koncernu Kruppa od kilku lat eksportowały budowane w nich okręty podwodne do Rosji, Włoch, Norwegii i Austro-Węgier. Niemieckie dowództwo dostrzegło wtedy zainteresowanie tą nową bronią w marynarkach wojennych na świecie. W tej sytuacji zamówiono pierwszy okręt podwodny. Cesarska marynarka wojenna była ostatnią z wielkich światowych flot, która zdecydowała się na wdrożenie tego typu jednostek. W momencie wybuchu pierwszej wojny światowej dysponowała w sumie czterdziestoma ośmioma okrętami podwodnymi. Niemniej nadal dowództwo niemieckiej marynarki wojennej nie dostrzegało jeszcze potencjalnych możliwości tej broni. W momencie wybuchu pierwszej wojny światowej jednym z najważniejszych zadań postawionych przed brytyjską admiralicją było uniemożliwienie cesarskiej flocie operowania na wodach kanału La Manche. W tym celu już w tysiąc dziewięćset dwunastym roku między innymi zorganizowana została siódma eskadra krążowników. Jej zadaniem było patrolowanie południowego akwenu Morza Północnego, tak by zapewnić wysunięte wsparcie jednostkom blokującym bezpośrednio północne wejście do kanału La Manche. Eskadrę tworzyło sześć krążowników pancernych klasy Cressy. Mimo że okręty w służbie były zaledwie od dwunastu lat, to jednostki te uważano już w tym czasie za przestarzałe. Co ważne, ponieważ eskadra była nominalnie jednostką rezerwową, poszczególne krążowniki obsadzone były szkieletowymi załogami, których zadaniem było utrzymywanie ich w stanie zdatnym do żeglugi i walki.
Uzupełnienie szeregów do pełnego stanu mogło nastąpić tylko w sytuacji alarmowej marynarzami z rezerwy. Wraz z wybuchem pierwszej wojny światowej siódma eskadra otrzymała zadanie patrolowania akwenu Dogger Banks i Broad Fortines na Morzu Północnym, by zapewnić bezpieczeństwo frachtowcom transportującym zaopatrzenie między Wielką Brytanią a Francją. Pięć krążowników zostało wzmocnionych zespołem niszczycieli. Jednak warunki na morzu i same okręty okazały się przeszkodą w realizowaniu postawionego przed nimi zadania. Wyeksploatowane krążowniki, które nominalnie powinny rozwijać prędkość dwudziestu jeden węzłów, nie były w stanie pływać szybciej niż piętnaście. W przypadku złej pogody niszczyciele w ogóle nie wychodziły w morze. W tej sytuacji krążowniki operowały bez osłony. Konieczność bunkrowania i zaopatrywania okrętów powodowała, że nigdy eskadra nie działała w pełnym składzie. Brytyjscy dowódcy zdawali sobie sprawę ze słabości jednostki. siedemnastego września tysiąc dziewięćset czternastego roku na biurko pierwszego lorda admiralicji Winstona Churchilla trafiła notatka służbowa przygotowana przez admirała Sir Arthura Levisona, w której zalecał on wycofanie eskadry z Morza Północnego, gdyż ze względu na przestarzałe krążowniki i ich niedoświadczone załogi jest ona narażona na zatopienie przez niemieckie okręty podwodne. W brytyjskiej flocie wprost zaczęto ten zespół nazywać eskadrą żywej przynęty. Churchill po konsultacji z pierwszym lordem morskim, księciem Louisem Battenbergiem, postanowił podzielić to stanowisko. Niestety wycofaniu siódmej eskadry zdecydowanie sprzeciwił się szef sztabu admiralicji. Wiceadmirał Frederick Sturdee odpowiedział bowiem, że brytyjska marynarka wojenna nie dysponuje aktualnie innymi nowoczesnymi jednostkami mogącymi pełnić jej zadanie. W tej sytuacji zgodzono się, że do momentu wejścia do służby nowych krążowników klasy Arethusa siódma eskadra pozostanie na Morzu Północnym. Ta decyzja miała się okazać brzemienną w skutki. Wczesnym rankiem dwudziestego drugiego września tysiąc dziewięćset czternastego roku trzy brytyjskie krążowniki płynęły w szyku torowym z prędkością dziesięciu węzłów, patrolując od poprzedniego dnia akwen w odległości sześćdziesięciu mil od wybrzeża Holandii. Pozostałe jednostki wracały właśnie do bazy w celu uzupełnienia, ale co gorsza, mające stanowić osłonę niszczyciele ze względu na niebezpieczny stan morza, zawrócono do portu. Trzy krążowniki miały wesprzeć okręty eskortowe zabezpieczające transporty wojskowe idące z Wielkiej Brytanii do Francji. Trzy dni wcześniej z bazy w Helgoland wyszedł niemiecki okręt podwodny U dziewięć pod dowództwem kapitana Otto Weddigena. Jego zadaniem było zaatakowanie brytyjskich okrętów transportowych w belgijskim porcie w Ostendzie.
Jednak ten sam sztorm, który wygnał z Morza Północnego niszczyciele osłaniające zespół brytyjskich krążowników, zmusił U dziewięć do przeczekania go pod wodą. Wachta na płynącej już w wynurzeniu jednostce dostrzegła sylwety trzech nieprzyjacielskich krążowników około godziny szóstej dwudziestego drugiego września, gdy pogoda poprawiła się wreszcie. Niemców zaskoczył fakt, że wielkie jednostki idą bez osłony niszczycieli z prędkością zaledwie dziesięciu węzłów. Nie mogli oczywiście wiedzieć, że ze względu na wspomniany potężny sztorm na Morzu Północnym zostały one odesłane już pięć dni wcześniej do bazy w Harwich. Brytyjczycy, nie spodziewając się niemieckich okrętów podwodnych operujących na tym akwenie, płynęli nie zygzakując. Mimo to na każdej jednostce, zgodnie z regulaminem, pełnili służbę obserwatorzy przepatrujący akwen w poszukiwaniu nieprzyjacielskich peryskopów, a na pokładach wszystkich krążowników po jednym dziale na obu burtach było obsadzone przez artylerzystów. Zespołem dowodził komandor John Drummond, którego okrętem flagowym był krążownik Albuquerque. Okręt Weddigena wyszedł z bazy niezauważony przez angielskich szpiegów. U dziewięć był już wtedy przestarzałą jednostką. Wszedł do służby osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziesiątego roku. Wraz z czterema innymi jednostkami tego samego typu tworzył trzon powstających w pierwszej dekadzie dwudziestego wieku sił podwodnych niemieckiej marynarki wojennej. Kapitan Weddigen objął na nim dowództwo w sierpniu tysiąc dziewięćset czternastego roku. Po dostrzeżeniu sylwet brytyjskich jednostek U dziewięć zanurzył się i niepostrzeżenie zbliżył do nich. Krążowniki płynęły wtedy w formacji przypominającej spłaszczony trójkąt. Weddigen zamierzał ustawić swój okręt w jego środku. O godzinie szóstej dwadzieścia pięć z odległości pięciuset metrów niemiecki okręt wystrzelił pojedynczą torpedę w kierunku krążownika Albuquerque, idącego na czele formacji. Okazała się ona celna i zniszczyła jego maszynownię. Krążownik momentalnie zatrzymał się. Trafiony w bakburtę na wysokości rufy okręt zaczął się na nią przechylać. Eksplozja torpedy spowodowała również wybuch w magazynie artyleryjskim. Nie znając prawdziwej przyczyny, komandor Drummond kazał zasygnalizować na pozostałe jednostki, że Albuquerque wszedł na minę, która poderwała jego rufę, i wzywał je do udzielenia sobie pomocy. Oba okręty zbliżyły się, zastopowały swoje maszyny i zaczęły spuszczać na wodę łodzie ratunkowe. Dowódca Albuquerque wydał rozkaz opuszczenia pokładu. Okręt wywrócił się po dwudziestu pięciu minutach i po kolejnych pięciu zatonął, zabierając na dno pięciuset dwudziestu siedmiu członków swojej załogi. Między innymi dlatego, że w wyniku zniszczenia maszynowni przestały działać parowe wyciągarki, przez co udało się zwodować zaledwie jedną łódź ratunkową. Tymczasem obecność w tym rejonie niemieckiego okrętu podwodnego nadal nie została wykryta. U dziewięć miał zatem czas, by ustawić się w dogodnej pozycji do kolejnego strzału i o godzinie szóstej pięćdziesiąt pięć, czyli w pół godziny po pierwszym, oddał z odległości dwustu siedemdziesięciu metrów dwa kolejne.
Obie torpedy okazały się celne. Trafiły w sterburtę nieruchomego krążownika Hog. Okręt poszedł na dno w ciągu piętnastu minut. Po wystrzeleniu torped dziób U dziewięć, znajdującego się na głębokości peryskopowej, gwałtownie wynurzył się z wody. Artylerzyści Hog dostrzegli go i oddali w jego kierunku kilka niecelnych strzałów. W tym momencie dowódca trzeciego krążownika Cressy, komandor Robert Johnson, zdawał już sobie sprawę, że za atak odpowiedzialny jest niemiecki okręt podwodny. Zdecydował się staranować dostrzeżoną przez swoich obserwatorów nieprzyjacielską jednostkę. Ponieważ nie udało mu się to, zawrócił i zaczął podejmować z wody rozbitków, nadal prowadząc ogień. W tym czasie marynarze na jego pokładzie rozłożyli sieci przeciwtorpedowe na obu burtach. U dziewięć, korzystając z zamieszania, ustawił się na pozycji dogodnej do strzału w odległości dziewięciuset dziesięciu metrów od brytyjskiego krążownika i o godzinie siódmej dwadzieścia odpalił torpedę z wyrzutni rufowej. Ta jednak chybiła. W tej sytuacji porucznik Weddigen obrócił swój okręt i podszedł bliżej do brytyjskiego krążownika. Druga torpeda, wystrzelona o godzinie siódmej trzydzieści pięć z przeładowanej wyrzutni dziobowej, z odległości pięciuset metrów dosięgnęła Cressy. Okręt zaczął tonąć z przechyłem na dziób. Mimo to jego artylerzyści nadal pozostali na swoich stanowiskach. Pięć minut później porucznik Weddigen zdecydował się dobić nieprzyjacielską jednostkę. Odpalił ostatnią posiadaną torpedę. Po jej uderzeniu na Cressy eksplodowały kotły. Okręt przewrócił się do góry dnem przez sterburtę i dryfował w tej pozycji jeszcze przez pół godziny, zanim zatonął. Załogi holenderskich łodzi rybackich prowadzących połów w rejonie walki, widząc tragedię brytyjskich marynarzy, ale nie znając jej przyczyny, nie kwapiły się z udzieleniem im pomocy. Rybacy obawiali się niemieckich min, o których obecności byli przekonani, obserwując tonące okręty. Dopiero gdy na miejscu pojawiły się dwa holenderskie frachtowce Flora i Titan, przystąpiono do akcji ratunkowej i podjęto z wody czterystu trzydziestu trzech rozbitków. Po nich przybył brytyjski trawler Corianda, który uratował kolejnych stu dwudziestu. Dopiero o godzinie dziesiątej czterdzieści pięć na miejsce dotarł zespół niszczycieli pod dowództwem komandora Reginalda Terwrighta. Niemiecki okręt miał aż nadto czasu, żeby odejść z pola walki. Brytyjskie jednostki udzieliły pomocy kolejnym dwustu osiemdziesięciu czterem rozbitkom. W sumie uratowano sześćdziesięciu oficerów i siedmiuset siedemdziesięciu siedmiu marynarzy. Zginęło tysiąc czterystu czterdziestu trzech ludzi, w tym dowódca krążownika Cressy. Strata była tym bardziej dotkliwa, że na pokładach krążowników służbę pełnił rocznik kadetów brytyjskiej marynarki wojennej, z których wielu poniosło śmierć.
W trakcie niemieckiego ataku wydarzyła się również niecodzienna sytuacja. Brytyjski podchorąży Wenman Humphrey Wickman Musgrave przeżył storpedowanie na wszystkich trzech krążownikach. Wypadł za burtę po trafieniu swojej macierzystej jednostki Abbekerk i świadomie chciał odpłynąć jak najdalej od tonącego okrętu, obawiając się wessania przez mogący powstać wir. Udało mu się dotrzeć do Hog. W momencie, gdy wchodził na jego pokład, krążownik został trafiony niemiecką torpedą. Zdając sobie sprawę, że sytuacja powtarza się, wyskoczył do wody i zaczął płynąć w kierunku Cressy. Gdy wyczerpanego wciągano na pokład ostatniego brytyjskiego krążownika, wybuchły jego kotły pod wpływem eksplozji niemieckiej torpedy. Wickman Musgrave wypadł za burtę. Udało mu się przywiązać do dużego dryfującego fragmentu drewna. Z wyczerpania stracił przytomność. Z wody podnieśli go holenderscy rybacy. Wszyscy uratowani przez Holendrów brytyjscy marynarze zostali dwudziestego szóstego września repatriowani do Anglii. Spowodowało to protesty Cesarstwa Niemieckiego. Holandia, jako państwo neutralne w światowym konflikcie, powinna bowiem internować brytyjskich marynarzy. Komandorowi Drummondowi, który został uratowany po zatopieniu swojego okrętu flagowego, postawiono zarzuty zaniedbania środków bezpieczeństwa. Skrytykowano go za to, że mimo iż jego zespół znajdował się na nieprzyjacielskim akwenie, nie zygzakował, a poza tym w obliczu zagrożenia po trafieniu jego jednostki wezwał pozostałe okręty do udzielenia mu pomocy. Jednocześnie, co może dziwić, udzielono mu pochwały za postawę w trakcie niemieckiego ataku. Podczas walki na U dziewięć odebrano wysłane z wszystkich trzech brytyjskich krążowników meldunki radiowe o incydencie. Kapitan Weddigen zdawał sobie sprawę, że ten akwen niedługo zaroi się od nieprzyjacielskich okrętów, a jego jednostka nie dysponowała już żadnymi torpedami. Poza tym miał mały zapas prądu w akumulatorach, więc nie mógłby zanurzyć się na dłuższy czas. W tej sytuacji podjął decyzję o powrocie do bazy, o czym zameldował w radiowej depeszy. Mimo to podczas swojego odwrotu starał się sprowokować brytyjskie niszczyciele do pogoni za nim i wejścia na akwen operacyjny niemieckiej floty. Podstęp jednak nie powiódł się. Owszem, brytyjskie jednostki dostrzegły U dziewięć, ale ścigały go tylko do granicy wód, na których nie obawiały się niemieckiego kontrataku. dwudziestego trzeciego września okręt podwodny bezpiecznie dotarł do bazy. Następnego dnia kapitan Weddigen musiał stawić się w dowództwie marynarki wojennej Wilhelmshaven. Tutaj dowiedział się, że jego sukcesem żyją już całe Niemcy, a on sam stał się bohaterem narodowym. Było to bowiem jedno z pierwszych morskich zwycięstw cesarskiej marynarki wojennej w pierwszej wojnie światowej, ale niewątpliwie pierwsze tak spektakularne. Za swoje dokonania porucznik Weddigen został odznaczony Krzyżem Żelaznym pierwszej klasy, a jego załoga drugiej klasy wręczonym im osobiście przez cesarza Wilhelma drugiego.
Utrata dwudziestego drugiego września w ciągu godziny trzech krążowników przy holenderskim wybrzeżu była poważnym ciosem dla brytyjskiej marynarki wojennej. I to nie tylko w wymiarze osobowym czy materialnym. Wywołała szok w brytyjskiej opinii publicznej przekonanej o wielkości swojej floty i uświadomiła admiralicji, że taktyka prowadzenia przez nią wojny wymaga zmiany i opracowania metod walki z niemiecką bronią podwodną. Od tej pory zygzakowanie, które traktowano jako niepotrzebną stratę czasu, przyjęto jako standardową praktykę w trakcie wojny. Wielkim okrętom zabroniono również podejmowania prób udzielania pomocy innym jednostkom, które weszły na minę lub zostały storpedowane. Miały one odejść z zagrożonego akwenu. Akcję ratunkową prowadzić powinny mniejsze okręty. Na podstawie pierwszych meldunków i ogromu poniesionych strat prasa brytyjska rozpisywała się w złowieszczym tonie o licznej flocie niemieckich okrętów podwodnych zmierzających ku wybrzeżom Anglii. Wbrew prawu wojennemu zakamuflowanych pod banderą neutralnej Holandii. Nikt na wyspach nie mógł sobie bowiem wyobrazić, że zatopienia trzech krążowników dokonał pojedynczy nieduży okręt podwodny. Opinia publiczna winą za utratę tych jednostek obarczyła pierwszego lorda admiralicji Winstona Churchilla, choć on akurat był przeciwny utrzymywaniu ich w morzu. Ponadto nadszarpnięcie prestiżu brytyjskiej marynarki wojennej miało również reperkusje polityczne, gdyż państwa dotychczas neutralne, ale zastanawiające się nad przystąpieniem do Ententy, wstrzymały się na pewien czas z tą decyzją. Na zatopieniu trzech dużych okrętów brytyjskich pasmo zwycięstw U dziewięć wcale się nie skończyło. Już niecały miesiąc później okręt pod dowództwem kapitana Weddigena posłał na dno kolejny krążownik pancerny Hawkeye. Jednostka płynęła nie zygzakując. Tym razem jednak towarzyszące mu dwa inne okręty oddaliły się, unikając niebezpieczeństwa trafienia niemiecką torpedą. Za ten sukces kapitan Weddigen został nagrodzony przez cesarza najwyższym ówczesnym pruskim odznaczeniem wojskowym Pour le Mérite. To swoją drogą ciekawy paradoks, że prestiżowy niemiecki order miał oficjalną francuską nazwę. Odpowiedzialny był za to cesarz Fryderyk drugi, który ustanowił go w tysiąc siedemset czterdziestym roku. Francuski był w tamtym okresie wiodącym językiem Europy, a władca Prus był jego wielkim entuzjastą. W trakcie pierwszej wojny światowej order zaczęto nieoficjalnie nazywać Błękitnym Maxem ze względu na jego kolorystykę i postać pierwszego odznaczonego nim niemieckiego lotnika, Maxa Immelmana, ale to już zupełnie inna historia. Kapitan Weddigen zginął osiemnastego marca tysiąc dziewięćset piętnastego roku podczas niemieckiej operacji w cieśninie Pentland Firth między Orkadami a Szkocją. Okręt, którym wtedy dowodził, U dwadzieścia dziewięć, został wykryty i staranowany przez pancernik Dreadnought. Jego imieniem nazwana została utworzona dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku pierwsza flotylla okrętów podwodnych stanowiąca trzon tej broni w szeregach formującej się Kriegsmarine.
Siódma eskadra krążowników została odtworzona w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, ale w jej skład weszły nowocześniejsze jednostki. Natomiast okręty klasy Cressy rozśrodkowano w bazach na wybrzeżu Wielkiej Brytanii, by ograniczyć ryzyko ich utraty. Rok później jednostkę rozwiązano, więc nie wzięła ona udziału w Bitwie Jutlandzkiej. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku rząd brytyjski sprzedał prawa do wydobycia wraków trzech zatopionych krążowników. Prace eksploracyjne na nich rozpoczęły się jednak dopiero w dwa tysiące jedenastym roku. Wspomniany wcześniej chorąży Wenman Humphrey Wickman Musgrave przeżył pierwszą wojnę światową. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku został znów powołany w szeregi brytyjskiej marynarki wojennej, w której dosłużył się stopnia komandora. Zmarł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. I to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki.